Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Horyzontu Zdarzeń i dzisiejsze wydanie chciałbym zacząć od kilku spraw czysto organizacyjnych. Po pierwsze, serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, którzy komentujecie pod Horyzontami. Ja czytam te komentarze, chociaż bardzo rzadko się do nich odnoszę bezpośrednio. Natomiast w stosunku do dwóch komentarzy, które pojawiły się pod ostatnim Horyzontem, chciałbym kilka słów w telegraficznym skrócie odpowiedzieć. Po pierwsze do pana Mariana, który napisał mi tam długi post o globalnym ociepleniu i o tym, że nie zgadza się z moim stanowiskiem w tej sprawie. I no, poniekąd proponuje pan mi debatę na ten temat. Po pierwsze, ogromnie dziękuję za cały ten wpis i naprawdę szanuję pańskie przekonania na ten temat. Ja nie jestem nawiedzony w tej kwestii. Natomiast ja nie przypadkiem w poprzednim odcinku Horyzontu użyłem takiego sformułowania, że wydaje mi się, iż na przestrzeni lat żadna ze stron tej dyskusji się do siebie nie przybliżyła i nie przekonała się ani o krok. I wynika to w moim przekonaniu z tego, że ani ci z Państwa, którzy żyją w przekonaniu, że człowiek jest sprawcą globalnego ocieplenia, ani tacy ludzie jak ja, którzy żyją w przekonaniu, że człowiek nie jest sprawcą globalnego ocieplenia, my nie mamy dostępu do rzetelnych i wiarygodnych danych. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy z Państwa mogą powiedzieć, no jak to jest opublikowanych mnóstwo danych w oparciu o które cała ta teoria ludzkiego sprawstwa została sformułowana, ale ja na to mogę odpowiedzieć, że no nie ma takiego tygodnia praktycznie, w którym się nie pojawiają jakieś informacje od jakichś sygnalistów, którzy mówią o tym, że te dane były fałszowane i przytaczają przykłady fałszowania tych danych. I tak naprawdę ani jedna wypowiedź, ani druga wypowiedź no nie do końca jest dla nas możliwa do zweryfikowania i mój osobisty pogląd na ten temat jest taki, że obydwie strony tej dyskusji w gruncie rzeczy bazują na swoim własnym systemie przekonań i wierzeń, który wynika z jakichś tam szerszych doświadczeń i szerszego oglądu sytuacji. Stąd moja niechęć do debaty na ten temat, ponieważ takich debat przeprowadzono wiele i mam takie poczucie, że one niczego nie wniosły. Ale no jakby szanując dokładnie pańskie stanowisko, zaangażowanie w sprawę i to, że pan tak obficie, że tak powiem, się na ten temat wypowiedział, mam taką propozycję. Bardzo bym prosił, żeby pan się ze mną skontaktował mailowo przez moją stronę, mojego bloga, znajdzie pan tam kontakt do mnie. No, porozmawiamy, być może znajdziemy jakąś formułę, która umożliwiłaby w krótki sposób przedstawić podstawowe założenia tej dyskusji. Być może będziemy w stanie coś do tego wnieść, ale na razie nie mam pomysłu, w jakiej formie to zrobić. Niemniej zapraszam do kontaktu, jestem otwarty na dyskusję na ten temat. I dwa słowa dotyczące komentarza pana Michała w kwestii nieprofesjonalności odcinków Horyzontu. Ja się całkowicie z panem zgadzam i boleję nad tym od dłuższego czasu. Jeszcze w tym odcinku na pewno mi się nie udało zaaranżować bardziej profesjonalnego wyglądu całej tej sytuacji, ale mam nadzieję, że od przyszłego odcinka już będzie to wyglądało zdecydowanie lepiej i mniej chaotycznie. Dziękuję bardzo za uwagi.
Czytam je i staram się z nich korzystać. I trzecią taką czysto organizacyjną sprawą to chciałem Państwu powiedzieć, że ja po wielu miesiącach powolutku uruchamiam swój własny projekt medialny. On jest cały czas jeszcze, można powiedzieć, w fazie budowy i tworzenia. Niemniej odpaliłem już w tej chwili swoją stronę, swojego nowego bloga. On się nazywa Efekt Setnej Małpy i odsyłam Państwa na tę stronę efektsetnejmałpy.pl. Raz jeszcze chciałem zwrócić uwagę, strona jest w budowie, nie wszystko tam działa i proszę nie oczekiwać, że to będzie w tej chwili od razu świetnie funkcjonująca witryna newsowa. Niemniej tam zacząłem umieszczać już swoje newsy, natomiast swój dawny blog schodami do nieba.pl przenoszę do archiwum i tak naprawdę większość tematów, które będę w tej chwili poruszał w horyzontach, będzie po prostu bardziej szczegółowo opracowana na tejże witrynie Efekt Setnej Małpy, efektsetnejmałpy.pl. Także bardzo Państwa proszę, jeżeli byście mieli ochotę zgłębić bardziej tematy, o których za chwilę będę mówić, to zajrzyjcie na tamtą witrynę. No, serdecznie zapraszam. I dzisiejszą mozaikę newsów chciałbym zacząć od tematu smutnego, jakim jest Fukushima. Jak Państwo pamiętacie, 5 lat temu w wyniku tsunami został tam zniszczony zespół reaktorów. No, wtedy, kiedy to się stało, cały świat się tym przejmował i miał takie poczucie, że jest to ogromna katastrofa ekologiczna, a w następnych latach temat ten był stopniowo wyciszany i właściwie ucichł całkowicie, co bynajmniej nie znaczy, że katastrofa zaprzestała być katastrofą. A wręcz odwrotnie, ona się dzieje i toczy nadal, tylko znowuż jest to temat kompletnie wycofany z mediów głównego nurtu. Prawda jest taka, że mamy za sobą 5 lat, w którym TEPCO, operator tej elektrowni, codziennie wylewał do oceanu co najmniej 400 ton skażonej wody. Codziennie przez 5 lat, a były też takie okresy, kiedy ta ilość tej wody była dużo wyższa, tylko ujawniano to od czasu do czasu w ramach jakiegoś skandalu, w ramach jakichś raportów, że ktoś to zmierzył, że ktoś to zbadał. Oficjalna wersja jest taka, że było to 400 ton skażonej wody dziennie. Niemniej, jeżeli Państwo sobie wyobrazicie, jaka to jest ilość na przestrzeni tych 5 lat, no i że prądy morskie tę wodę zabierają ze sobą i że roznoszą je tak naprawdę po całym świecie, to można się zacząć zastanawiać, co z tego wynika. Dlaczego wróciłem do tematu Fukushimy? Ponieważ Fukushima wróciła przynajmniej do tego alternatywnego internetu niestety w tej chwili z końcem stycznia. Okazało się, że poziom promieniowania w elektrowni sięgnął poziomu 530 siewiertów na godzinę. Co to znaczy 530 siewiertów na godzinę? To jest taka dawka, która zabija człowieka w ciągu 60 sekund i jest to dawka, która pojawiła się w obrębie tego najbardziej zniszczonego reaktora numer 2. Dotychczas według oficjalnych danych dawka tych siewiertów nie przekroczyła poziomu 73 siewiertów na godzinę, więc wzrost jest prawie ośmiokrotny. No i oczywiście zaczęto dociekać, dlaczego tak się dzieje. No i ujawniono to, o czym od dawien dawna pisało się w tymże alternatywnym internecie, że rdzenie się stopiły i rdzenie przepaliły tak naprawdę całą konstrukcję reaktora pod spodem i w tej chwili odnaleziono tam dwumetrowej średnicy tunel przepalony przez skałę w głąb ziemi. No, mówiąc krótko, wskazuje to na początki czegoś takiego, co być może Państwo pamiętacie z takiego filmu Chiński Syndrom. 600 ton stopionych prętów w tej chwili się wgryza w głąb ziemi poniżej Fukushimy. Na pewno już skaziły one wody gruntowe, a co dalej z tego wyniknie? Nie wiadomo. No dosyć przerażające jest, że tak naprawdę no, to jest taki temat, w związku z którym media na całym świecie powinny bić na alarm, ponieważ z całą pewnością jest to największa katastrofa ekologiczna współczesnego świata, a jak Państwo zauważyliście, prawie nikt o tym nie mówi. O Ameryce Państwu opowiadałem ostatnio mnóstwo rzeczy, zdecydowanie chyba za dużo, więc sobie pomyślałem, że teraz w telegraficznym skrócie dwa cytaty o Donaldzie Trumpie i dwa cytaty z Donalda Trumpa. Te dwa cytaty o Donaldzie Trumpie to dwie okładki. Der Spiegel oraz The Economist. No one wyglądają tak, jak wyglądają i niosą w sobie taki przekaz, jaki niosą. To jest to, co media głównego nurtu mają do powiedzenia na temat Donalda Trumpa. Jak Państwo pamiętacie, są oni w stanie wojny. Media głównego nurtu i Donald Trump. No i teraz co powiedział Donald Trump? Oczywiście powiedział mnóstwo rzeczy. Są dwa cytaty, które przyciągnęły moją uwagę. Pierwszy dotyczy szczepień, a właściwie szczepień przeciwko grypie, o których pan Donald Trump się wypowiedział w pewnym wywiadzie, iż są one całkowicie nieskuteczne i że ma on wielu przyjaciół, którzy się wręcz, cytuję, religijnie szczepią przeciwko grypie, po czym zapadają na tę chorobę. I Donald Trump wyraził też swoje przekonanie, że ma taką świadomość, że to, co dostajemy w szczepieniach, to jest, nazwał to bad stuff, czyli bardzo nieciekawy materiał. No, proszę bardzo, Donald jak to Donald, potrafi zaskoczyć. I drugi cytat z Donalda Trumpa to jest wywiad z dziennikarzem o nazwisku O'Reilly, to jest taka dosyć znana postać Fox News, który to dziennikarz atakował Trumpa o jego rzekome sympatie proputinowskie i też w pewnym momencie powiedział, że przecież Putin jest zabójcą. No co Trump patrzył na niego i powiedział, wie pan co, jest wielu zabójców, my mamy wielu zabójców. Pan sądzi, że nasz kraj jest taki niewinny? No i teraz nowe możliwości życia. Jak być może Państwo pamiętacie, jakiś czas temu wspominałem o inicjatywie Władimira Putina i o tym, że Rosja udostępnia niebagatelną połać, bo 1/3 swojego terytorium, czyli cały Daleki Wschód, pod zasiedlenie i każdy Rosjanin może się tam przenieść, otrzymuje na wstępie 1 hektar za friko.
No i musi tam przeżyć oczywiście. No i teraz tak, okazało się, że tak naprawdę ten program ruszył w tej chwili z kopyta, to znaczy w zeszłym roku on już ruszył i 50 tysięcy osób zamieszkałych na tamtych terenach, bo one miały pierwszeństwo, mogły sobie wybrać takie miejsce i już wzięły udział w tym programie. W tej chwili od stycznia każdy Rosjanin bez względu na miejsce zamieszkania może skorzystać z tej oferty i jest już 50 tysięcy kolejnych aplikacji. No więc Rosjanie się przenoszą na Daleki Wschód. No, natomiast nie tylko Rosjanie się tam mogą przenieść, mogą się tam przenieść także cudzoziemcy. Ta procedura jeszcze nie ruszyła, ale za chwilę ruszy. Różnica polega na tym, że Rosjanie od razu otrzymują ten hektar ziemi na własność. To jest hektar na głowę oczywiście, jeżeli się przenosi cała rodzina. Natomiast cudzoziemcy no, przez 5 lat mają bezpłatną możliwość użytkowania tego hektaru ziemi. Jeżeli po 5 latach się naturalizują i uzyskają rosyjskie obywatelstwo, wówczas uzyskują prawo własności do tego hektaru, czy też do tych hektarów ziemi, które tam mają. No więc Daleki Wschód woła i tak naprawdę za chwilę każdy z nas będzie mógł z tej oferty skorzystać. Co ciekawe, najbardziej zainteresowani są Brytyjczycy. W ankiecie tabloidu The Express okazało się, że, no Państwo się zdziwicie, 80% Brytyjczyków wyraziło zainteresowanie możliwością przeprowadzenia się na Daleki Wschód do Rosji, w związku z tym, że mogą to zrobić teoretycznie, otrzymując ten hektar na głowę. No nie świadczy to najlepiej o kondycji państwa brytyjskiego, jeżeli 80% obywateli z 22 tysięcy ankietowanych, bo tyle osób wzięło w ankiecie, powiedziało, że oni jak najbardziej by do tej Rosji się przenieśli. Ale Rosja nie jest jedną opcją tak naprawdę, która jest w zasięgu ręki, ponieważ znalazłem taką ciekawą informację o kanadyjskim miasteczku Cape Breton. Ono się mieści w Nowej Szkocji i to jest maleńka, podobno bardzo piękna, aczkolwiek skalista i mocno zalesiona okolica, w której powstała taka inicjatywa pod bardzo egzotyczną nazwą Wiejski Rynek Córek Farmerów. I to jest firma, która zajmuje się tak naprawdę produkcją wielu rzeczy tam na miejscu. No i ma taki problem, że nie ma komu tego za bardzo sprzedać, ponieważ ten teren się wyludnia. I ta firma zaproponowała, że jeżeli ktoś ma ochotę się tam wprowadzić na ten teren, to otrzymuje, no niecały hektar, dokładnie 2 ary, czyli powiedzmy 0,85 hektara, no leśnego terenu, na którym może zbudować sobie dom, dostaje możliwość pracy w jednym z zakładzie, który jest związany z tą firmą, która tę ofertę zgłasza. No, można się przenieść w bardzo egzotyczną okolicę w Nowej Szkocji.
Temat sztucznej inteligencji. Jak Państwo wiecie, wracam do niego od czasu do czasu. I teraz pojawiła się taka informacja, iż powstał fundusz o niebagatelnej kwocie na wejściu 27 milionów dolarów, który to fundusz został powołany po to, by zabezpieczyć nas przed tym, by ta sztuczna inteligencja nie została wykorzystana przeciwko nam i żeby była ona wykorzystywana w interesie wszystkich ludzi, a nie w interesie pewnych grup interesów. To dosyć ciekawa inicjatywa, aczkolwiek stoją za nią sami technologiczni bilionerzy. Począwszy od Reida Hoffmana, założyciela LinkedIn, poprzez Pierre'a Omidyara. Nie wiem, czy Państwo kojarzycie Pierre Omidyar, to jest właściciel eBaya po pierwsze, ale także właściciel pewnej sieci networku tak naprawdę newsowego na całym świecie, między innymi The Intercept Glenna Greenwalda, tego dziennikarza, który relacjonuje dokumenty Edwarda Snowdena. On jest także członkiem tej sieci Pierre'a Omidyara. Jest coś takiego jak bracia Knight. Bracia Knight to są też milionerzy, miliarderzy amerykańscy i założyli coś takiego jak Knight Foundation i ich fundacja w zasadzie zajmuje się promocją, no cóż, można powiedzieć, dziennikarstwa także obywatelskiego. Oni mają w dwudziestu kilku amerykańskich stanach swoje wydawnictwa prasowe. Kładą duży nacisk na rzetelność informacji dziennikarskiej, na dziennikarstwo lokalne, na dziennikarstwo obywatelskie. No, w sumie dosyć interesujący twór, tak naprawdę dowiedziałem się o nim dopiero przy okazji tej informacji. No i są tam jeszcze dwie inne fundacje. Jedna się nazywa, właściwie jedna firma się nazywa Raptor i prezentuje się w taki, a nie inny sposób. To jest technologiczna firma. A druga to jest prywatna fundacja państwa Hewlett, którzy onegdaj założyli Hewlett Packard, aczkolwiek wyraźnie mówią, że to jest ich prywatna fundacja, to są ich prywatne fundusze i to nie ma związku z działaniami firmy Hewlett Packard. No, oni wszyscy złożyli się na kwotę 27 milionów, w sumie deklarując bardzo szczytne cele. Jak słusznie zauważyli bracia Knight na stronie swojej fundacji, no problem polega na tym, że każdy algorytm ma swoich rodziców i ci rodzice, no, chciał czy nie chciał, gdzieś tam w konstrukcji tych algorytmów potrafią zakląć swoje własne przekonania, nawet jeżeli nie są to jakieś świadome wybory i świadome decyzje dyktowane interesami, które za tym stoją. W związku z powyższym ta dbałość o neutralność czy sztucznej inteligencji rzeczywiście ma swoje głębokie uzasadnienie. Założyciele tego funduszu piszą, że oni w zasadzie chcieliby tak z multidyscyplinarnej perspektywy podejść do całego zagadnienia i że w gruncie rzeczy chodzi o to, żeby doprowadzić do tego, by te maszyny, które będą operować sztuczną inteligencją i które będą stopniowo zastępować ludzi, były, no cóż, społecznie odpowiedzialne.
Bardzo szczytny cel i bardzo serdecznie go wspieram, chociaż oczywiście z dystansem się odnoszę do tych wszystkich pięknych frazesów, które są na stronach założycieli tego funduszu, ponieważ, no jak wiemy, tego typu frazesy są na różnych dziwnych stronach, począwszy od pana Sorosa, Buffetta, Fundacji Clintonów i różnych innych wynalazków, więc tak naprawdę rzeczywistość zweryfikuje, czy rzeczywiście będą oni działać w naszym interesie, czy nie. Ale przy tej okazji chciałem Państwa znowuż zaprosić na swoją nową stronę Efekt setnej małpy. Tam jest taki artykuł pod tytułem Sztuczna inteligencja, czy będziemy dla niej domowym kotem? I chciałem Państwa zaprosić do przeczytania tej lektury, ponieważ staram się tam przywołać trochę więcej faktów i są tam też linki do różnych ciekawych tekstów, a szczególnie do jednego, do którego chciałbym Państwa odesłać i skierować, jeżeli temat tej sztucznej inteligencji Państwa interesuje. No i na końcu chciałbym powrócić do tego może fajnego zwyczaju, że sugeruję Państwu, byście zajrzeli na platformę crowdfundingową i być może kogoś wsparli. Tym razem chciałem Państwu powiedzieć o kampanii, która znajduje się na angielskiej platformie GoFundMe i dotyczy ona Chelsea Manning. Welcome Home Chelsea Manning, czyli witaj w domu Chelsea. Jak Państwo pewnie pamiętacie, Chelsea Manning, najbardziej znana w tej chwili, można powiedzieć, whistleblower, czyli sygnalistka obok Edwarda Snowdena i Juliana Assange, wyjdzie z więzienia w maju 2017 roku dzięki decyzji Baracka Obamy, który postanowił złagodzić jej wyrok, a Chelsea była skazana na 35 lat więzienia za udostępnienie w WikiLeaks kilkuset tysięcy dokumentów, które pokazywały, co tak naprawdę Amerykanie robią w Iraku i w Afganistanie. Chelsea ma wyjść w maju. Kampania ma taką ambicję, by uzbierać 100 tysięcy na początek jej nowego życia, na opiekę lekarską i psychologiczną, a na pewno takiej potrzebuje. No, gdybyście Państwo mieli ochotę, GoFundMe, możecie Państwo dołożyć swoją cegiełkę do lepszego życia kogoś, kto dużo zaryzykował po to, żeby po prostu być w zgodzie z samym sobą. I tak z tym chciałem Państwa pożegnać i do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam Państwa, zajrzyjcie na efekt setnej małpy. Bądźcie bardzo proszę wyrozumiali, ta strona, jak powiedziałem, jest w budowie, ale ona będzie w tej chwili przeze mnie aktualizowana codziennie. Codziennie będą się tam pojawiać nowe teksty i nowe artykuły, więc myślę, że może to przyciągnąć Państwa uwagę i być też dla Państwa inspirujące. Dziękuję bardzo.